Następny dzień. Lecimy. Więc ludzie, pamiętajcie, nie róbcie tego co ja, bo ja jadę o, nie wiem, to jest 12 km od hotelu, jest takie inne miasteczko. I wiecie, na Kubie to takie jest, ja wam jeszcze muszę to wytłumaczyć, na Kubie to różnie jeszcze bywa. To na ogół jest spokojny kraj, to trzeba uważać, bo każdy coś chce, każdy czegoś szuka. Jak szukacie dymu, znajdziecie, nie? Więc mówię, jadę tam, trochę kurde na ślepo. O kurde, to jest dość daleko, nie? Ale mówię, no. Więc mówię, czasami jak nie znacie Kuby, za pierwszym razem nie chodźcie gdzieś po domach, po ludziach, nie? Czy dziewczyny, czy coś, bo mówię, no różnie bywa, nie? Różnie bywa. Można być okradzionym, itp., itd. Dostać nóż w plery. Słuchajcie, przesadzam. Ale... No ale słuchajcie, jest jak jest, nie? Różnie bywa. Spróbuję tę kamerę tak przytrzymać. Jak wczoraj trzymałem. No tak. Tak. No właściwie nic nie ma do nagrania, więc... Jedziemy! Pojechali. Więc słuchajcie, co ja kurde robię. Dalej, dalej w ruchu samochody są, więc przeczekam. Mówię, no więc nie róbcie to, co ja robię, no. Chyba że kurde już szukacie kurde dymu i przygód, więc jest pompa, jest faza, jest czad. No to idziemy, idziemy. Mi amiga de Cuba, le dicen polaco.
No sé, chico, ¿qué tú quieres que te diga? Ay, no sé.
No dobra, więc wszystko ok, pora wrócić do hotelu. 14 km stąd, tam 12. Tam jest to blokowisko. No, ja byłem tam. Ale dobra. Pora wypić piwo. Lecimy. Tak to na Kubie robią. Zdrówko wasze. Patrzcie, tutaj jedzie taki zwykły transport kubański w takim kurde, w takiej oto ciężarówce. Tak to wygląda tutaj. Patrzcie ludzie na tej pace.
Faza, co? Ale jaja. Zdrówko, panowie i panie, bracia i siostry. Tutaj zwykły autobus. Znaczy zwykły, no. No autobus, no. Tutaj Ził z ludźmi na pace. No tutaj następny Ził. Dawaj, dawaj. Dobra. Biorę następnego browca i lecimy dalej. Kurwa, źle to, jak to się otwiera. Kurwa, telefon zasrany. No dobra. Lecimy dalej, kurde panowie. Więc lecimy, lecimy, bo się ściemnia. Lecimy dalej. Patrzcie, tu jest jakaś kurde kompania, firma, która Busy de aseguramiento, to nie wiem, co to znaczy. No ale to są takie fajne te slogany, kurde, tylko zamazane już, nie? En esta to trabajan, critican menos que... No, nie, no, nie, no szkoda, że kurde nie widać tego, nie? Tam z tyłu bloki. Bo normalnie to oni mają takie swoje własne te... Takie swoją własną propagandę w stylu każdy dzień bez pracy to jest dniem straconym. Młodzi, coś tam w stylu bądźmy silni dla socjalistycznej Kuby. Słuchajcie, taką propagandę, kurde, wiesz, typu komunizm totalny. Wszędzie, wszędzie są, nie? Tylko że kurde widzicie, no ja tutaj akurat jestem na samej plaży, to mało jest takich, nie? Mało jest takich propagand, nie? Ale kurde, może mi się uda sfilmować jeszcze jakąś, nie? Jedzie. Czy co to było? No nieważne, co to było. Słuchajcie, a ja mówię wam, ludzie, don't drink and drive. Nie bierzcie ze mnie przykładu, ale tam jedno piwko czy dwa można na Kubie. Patrzcie, jaka ta jedzie. Patrzcie, jaki jedzie ten. Jaka amfibia jedzie, ty. Volkswagen.
Volkswagen pojechał, ty. Volkswagen, kurde. Ciężarówka Volkswagen, ale jaja. To jest Kuba. Te kurde jeżdżą i amerykańskie, i Volkswagen chyba w Brazylii robią akurat ten, jeżeli się nie mylę. Bo w Europie chyba nie robią Volkswagenów. Znaczy nie te, nie ciężarówki chyba w Europie. Fu, w Brazylii, ale dobra, nieważne, jest pompa, jest czas. Idziemy dalej. O, tu jedzie akurat Łada. My pijemy dalej. Tam jakiś gostek się kręci. Mi się to nie podoba. Się kręci, kurwa, tak cały czas koło mnie. Gdzie ja podjadę, ten kurwa gostek się zatrzyma. Wychodzi. Pójdzie coś, jakiś gej czy coś. No dobra. Ja nie z tych, ale spoko. Zdrówko. A ja, panowie i panie, bracia i siostry, mówię. Zdrówko. Polska gola Lewandowski na Kubie! To jest dobra, bracia i siostry. Dojechałem do skrzyżowania, gdzie jedzie się na tą Playa Santa Lucia, a tam się jedzie do miast. O, patrzcie, jedzie autobus akurat, kurde. Jakiś dziwny, kurde, lokalny, czy tam chuj co to jest. Nie. Znaczy nie lokalne, one tam, nie wiem, ja dalej nie rozumiem, o co chodzi w tych autobusach, ale zauważcie, na każdym pisze Transmetro. Transmetro to są jakieś autobusy za pół darmo, czy tam za darmo może, czy za 1/10 ceny. Jeżeli się nie mylę, dostanę, cholera jasna. Dostali je od Włoch i na przykład te autobusy mają dalej na przykład jakąś napisy Transmetro, bo na przykład, słuchajcie, strzelam, w Neapolu na przykład Transmetro to się nazywa na przykład ten skład miejski, tak? Znaczy skład miejski autobusowy, nie? Tak jak w Polsce, kurwa mać, w tym, w Montrealu na przykład to jest STCUM na przykład, nie? To na przykład ten Transmetro to jakieś chyba włoskie jest takie miejscowe z jakiegoś miasta, ten, kurwa, jak to się nazywa? Miejscowe, to ja co tutaj gostek chce, kurwa, ode mnie? Miejscowe z miasta. No kurwa, jakiś ten transport taki miejski, no, Transmetro, nie? Ale dobra, nieważne. Co ja chciałem powiedzieć? Santa Lucia. Bienvenido, welcome, welcome, bienvenuto. Kurwa, Polski, gdzie w pizdo? Gdzie, kurwa? Gdzie, kurwa? Siłownia! Zaraz będzie siłownia?
Nie patrz tak na mnie, gostek, nie patrz się. Zaraz będzie siłownia. Zaraz będzie siłownia. Czekajcie, wiecie co? Nie róbcie tego, co ja. Nie róbcie tego, co ja nigdy. Nigdy. Nigdy, nigdy. Jedziemy pod prąd. Na Kubie, nie róbcie tego. Nie róbcie, to jest najgłupsze to, co ja teraz robię. To jest najbardziej głupia rzecz, co ja teraz robię. Ale tu nie ma ruchu w ogóle, więc pod prąd mogę sobie pojechać. Na chwilę, na sekundę tylko. Nie róbcie tego, co ja robię. Słuchajcie mnie, ale nie róbcie tego, co ja robię. Nie daję dobrego przykładu. No dobra, wracamy, wracamy, wracamy. Kocham Kubę. Pompa, jest faza, jest wszelk. Let's go! Zaczyna się ściemniać, jeszcze mam 8 km do hotelu. Są tu jakieś cizie? Czy są tu jakieś cizie? Jest tu jakaś cizia? Jest, jest, była, była, będzie. Cizia jest, znaczy, cizia jest, była i będzie. ThygeRRR in the house. Dobra, przerwa na piwo. Kurde. Wkurwienie. Nie bierzcie przykładu ze mnie, patole. To jest tylko majawe, czyli kola z prądem. <laughs> Zdrówko. No dobra, więc 4 piwa dalej. Oczywiście żartuję, bo te piwa wylałem. Ludzie, ja wszystko robię dla ściemy. Ja tych piw nie piłem naprawdę, tylko je wylałem. Ale 4 piwa dalej. Patrzcie, nocą zajechałem wreszcie do tego. Do klubu. Znaczy do klubu, do hotelu, tam gdzie jestem, kurde, nie? I co? Idę coś, kurde, wchrzanić, jak to mówi Misza, Michał, Pater. Zapchać kichę. <laughs> Bo tutaj jest wszystko wliczone. Idę zapchać kichę, coś wypić. Oj, kurde, kot pantera. Ludzie, jak ja was ściemniam, wy nawet nie wyobrażacie sobie, ile jest pod publiczkę takiego mojego pieprzenia, a ile jest prawdy w tym, a ile na przykład rzeczy ukrywam, Mówię, czy tam, jak to powiedzieć, 2 plus 2 równa się 5 u mnie. <laughs> Trzeba między liniami kapować, o co biega, a i czasami też się domyśleć, co jest prawdą, co nie. Żremy, żremy, pijemy patole. Po chamsku znowu. Kurde, tak to jest. Była ostra noc, znaczy nie noc, dzień. Jak to mówią, gorąca. No dobra, lecimy dalej. Ah, sí, una otra, sí. Una otra.
Una o dos.
Sí, ok, dame dos. Dos, porque se va rápido.
Se va rápido.
Tengo mucha sed, sí, sí.
Tú tienes un chicle de alta.
Dos más. No, pero ¿cuándo es la primeras cuatro? Y ya se va rápido. <laughs> Gracias, señor.
El chicle tuyo de alta.
Ese se llama <laughs> el chicle de alta.
¿Tú no sabes qué es el chicle?
No, no, el chicle, la...
El chicle no, el chicle que regula la gasolina de los motores.
Ah, <laughs> chicle de alta. Pero no bebí de la día, no bebí. <laughs> Kurde, taki gostek. Tamta dziewczyna jest fajna. O dobra, już nie będę pokazywał tutaj, o co chodzi. Za dużo się ludzi patrzy na mnie. Ta co tam siedzi, 18 lat ma. Cholera, za młoda, gówniara, ale. To co było dzisiaj. Jest pompa, jest fajna, jest czad. Spoko jest, jest pompa, jest fajna, jest czad. Ta co idzie, też jest fajna. Cholera jasna. Człowiek na Kubie traci głowę tutaj, nie? Zdrowie, szóste piwo. Ludziska, kurde. Jak nie wiecie. O. Jakie tutaj są gorące kobiety na Kubie. 2 plus 2 równa się 5. Fuck. Jest problem teraz tak. Studenckich problemów ciąg dalszy. Czyli ja tak. Jak pójdę na dyskotekę, to mi jedna już zapowiedziała, znaczy ta, no jedna, no, nieważne. Słuchajcie, to jest fajne są takie problemy, nie? O, buenas noches. O, ja pierniczę, ty. Wow. Ale ty jaja, ty widzieliście to?
Sí, ¿Es para mí?
No es para ti. No. Bueno, ¿tú quieres un tinto?
No, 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 pero es para usted.
Sí.
Ah, sí, ok, ah, sí, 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 claro, claro, sí, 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 claro. No problema, no problema. Kurde, nie wiem, o co chodzi. Ale kurwa, to są jaja, ty. Czekajcie, ja muszę wam wytłumaczyć, o co to chodzi. Ta, co jak mówiłem do was, nie wiem, czy ją widać było na kamerze, chyba nie. Powiedziała tam hello guy. Kurwa, no zajebiste. O, ona śpiewa tutaj w klubie, nie? O ja pierniczę. Fuck. Ja jebę, kurde, jak to jest fucking zakochać się w niej. A ta druga teraz dała ten na mój stół. Patrzcie tutaj. Lampkę wina. Widać ją, tą lampkę wina? Bo oni nie mogą pić na przykład, nie? Pyta, czy nie przeszkadza mi, jak ta lampka wina będzie na moim stole, że niby ja to piję i ona będzie mogła sobie popijać. Ale fajna laska to ta kelnerka w tym białym. O ja pierniczę. Ludzie, kurde. Ja się gubię na tej Kubie. Pizdo, ja się gubię na tej Kubie. Się gubię na tej Kubie. O ja pierniczę, to jest tak to śpiewa. O. No tak, ale jest z gościem. Pizdo. Fuck, pizdo, man. Ale to jest niesprawiedliwe. Te Kubanki robią z ludzi wariata, kurde, no. Ja się zakochuję 5 razy na dzień tutaj. Bo jestem artystą. Artysta kocha wszystkie kobiety. Artysta kocha alkohol, kobiety, piękność, śpiew. Znaczy śpiew to akurat ja mogę olać, nie? Uczucia.
Co jeszcze, kurwa? Alkohol, patolstwo, chamstwo, skurwysyństwo, poetyk, artysta. Ja pierniczę, ludzie, fucking shit, co się dzieje? Przejebane jest, bo ja jestem już 10 dni na Kubie i dopiero teraz ta Kuba się dla mnie rozkręca. Dopiero teraz się rozkręca ten czas dla mnie. No dobra, ta młoda poszła. Jest tu na... Ja na Kubie już się oświadczałem chyba z 5 razy. Tym razem z 5 razy się oświadczałem. Ja pierdolę. Słuchajcie, głodny, chleb na myśli. Ale 2 plus 2 równa się 5. 2 plus 2 równa się 5. Dla tych, co kapują. Kurwa. Rozumiecie, o co chodzi? <clears throat> Hello, hey, hi. Oh, caliente. Mamacita. Ludzie, bez jaj. 2 plus 2 równa się 7.